Paulina obawia się, że Kacper ulegnie seksownej koleżance.
Lidka, słuchaj, muszę ci coś powiedzieć, dobra?
Jak znowu chcesz mnie pouczać, że mam się przespać z Kacprem, to lepiej sobie odpuść.
Nie, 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 nie. Posłuchaj mnie. Widziałam, jak Lena zarywa do Kacpra.
Co?
To, co słyszysz, ona chce ci go odbić.
Wkręcasz mnie.
Nie, mówię tak dlatego, żebyś po prostu zaczęła działać i z nim porozmawiała. Idzie, porozmawiaj z nim normalnie. Już.
Okej. Kacper, Paulina widziała cię z Leną i twierdzi, że ona do ciebie podbijała.
No nawet jeśli to jakie to ma znaczenie?
Ona ci się podoba.
Nie.
Chcesz mnie zdradzić.
Nie.
Ale ja wiem, jak bardzo zależy ci na seksie, a ona podobno jest bardzo chętna.
Ale mnie nie obchodzi, czy ona jest chętna, czy nie, bo to ty jesteś moją dziewczyną.
Ale ona ci się podoba.
Lidka, odkąd jestem z tobą, nie spojrzałem na żadną inną dziewczynę i nie zamierzam. Dlatego odpuść sobie, proszę.
Nie wierzę ci, wiem, że chcesz mnie zdradzić.
Lidka, no poczekaj. Lidka, Lidka.
Kacper jest po dzwonku. Zapraszam do klasy.
Przepraszam, muszę porozmawiać z dziewczyną.
Zrobisz to na następnej przerwie. Zapraszam.
Niczego złego nie zrobiłem, ani niczego nie zamierzam zrobić, więc nie wiem, dlaczego Lidce odbija. Mam nadzieję, że jej to zachowanie się zmieni, bo naprawdę te fochy mnie już denerwują.
I znowu zrobiłam aferę Kacprowi. Ja nie wiem, co się ze mną dzieje. Boję się, że mnie zdradzi i jak tylko o tym pomyślę, to od razu wpadam w złość.